Grubościówka już jest zamontowana. Dalej ma tutaj te gumowe nóżki. Jeden raz tylko poleciało i koniec. Za każdym razem wybija ESA. No i ściągnąłem tą obudowę tutaj stąd. Tutaj jest pasek napędowy, a tutaj jest silnik. Silnik mocowany na 4 śruby. I zobaczcie, tutaj brak jednej śruby. Te dwie są dobrze dokręcone na dole, a ta była tak luzem. A w obudowie znalazłem jeszcze taką już odkręconą. No jeżeli silnik nie jest dokręcony, no to ma tendencję do jakiejś niewłaściwej pracy. No i może dlatego tak czuć było tą gumę. Także nie wiem, chyba poszedł albo silnik, albo ten włącznik. Bo już nic nie daje uruchomienie. No po prostu wybija ESA za każdym razem po włączeniu. No i tyle mam z tego strugania. Musi iść do naprawy. Takie stanowisko pracy. Deskowanie. Wszystko klinujemy, żeby się pozbyć szpar. No i na to pójdą panele podłogowe. Trzecia decha już zmontowana. Najgorsze to są właśnie klinowanie i dociskanie. Jakby było idealnie równiutkie, no to by było super. Teraz klinowanie mamy w trzech punktach na długości 3,5 metra.
To klinowanie tu już nic nie daje. Oczywiście to będzie tu jeszcze podkład na to i panelowanie. No już połowa jest za mną. Została druga połowa. Wszystko skręcam oto tą wkrętarką, co również był ten zestaw bitów i wierteł. Te bity to jest no kiepska sprawa. Jeden, drugi. A tutaj mam bit z Biedronki i idealnie sobie radzi. PZ2 bity. Wkręty również PZ2. Bardzo fajnie się nią pracuje. Trochę ciężka, ale ta moc, która tutaj jest, jest w zupełności wystarczająca. Jak widać, idzie wszystko do przodu. To klinowanie trochę tutaj czasu zajmuje. Nie wiem, czy taki podnośnik samochodowy, taki na korbkę, nie byłby lepszy po prostu. Zamiast klina po prostu dociskać. Tutaj mam właśnie taką szparę. No a to jest mój patent na likwidację szpar. Zwykły podnośnik samochodowy. I jak się tam trafi taka deska po prostu krzywa, no to myślę, że dużo łatwiej docisnąć właśnie takim podnośnikiem niż tymi klinami. Zwykły podnośnik, deska, żeby tutaj nie było nacisku z boku, bo to musi później dolegać dokładnie. Kantówka w trzech miejscach mocowana. Przy takich skrajnych sytuacjach to myślę, że to może zdać egzamin. Zwróćcie uwagę tu na tą szparę. Tu jest około 3 mm. Gdzieś na odcinku 1 metra. O, już ta szpara się zmniejsza. Myślę, że jest około teraz pół milimetra. Tutaj możemy dać nawet 3 wkręty.
No a tutaj mamy trzy niezbędne narzędzia, które potrzebujemy do wykonania naszej pracy, czyli deskowanie. A najważniejszym narzędziem jest taki podnośnik samochodowy, bez którego na pewno byśmy sobie nie dali rady przy jakichś nierównościach. Chyba że mamy idealnie deski zrobione. No i coraz bliżej do końca. Jeszcze tam dwie deski pełne. Fajne tutaj takie po sękach. Ale to się wszystko zateguje, panowie. No to mamy pierwszy etap zakończony. Deski położone. Ostatnią deskę musiałem przyciąć na 13 cm. Szpary muszą być, to się zasilikonuje. Ale myślę, że bardzo dobry podkład, bardzo dobra podłoga teraz pod panele.